Najważniejsze to nie zapomnieć włączyć nagrywania. <laughs> Witaj, Piotrze.
Cześć Mateusz.
Witamy Was, drodzy słuchacze, naszego podcastowego kanału.
Zapraszamy do towarzyszenia nam na naszym nowym kanale, który nazywa się Dopowiedzenia. Będziemy się starać publikować takie krótsze odcinki w każdy poniedziałek i w każdą sobotę o godzinie dziewiętnastej, a w środę
A w środę dłuższy odcinek w całości, że tak powiem tematycznie, gdzie podejmujemy bardzo różną tematykę, obecnie opartą na dekalogu, a jeszcze szerzej na katechizmie Kościoła katolickiego.
Dekalog.
A później, jak już skończymy katechizm, bo niewiele zostało, to myślę, że jeszcze szerzej, jeszcze szersze tematy.
Chciałem zażartować, że na naszych podcastach zawsze wyglądamy super i ekstra, a dzisiaj na wizji jest jak jest.
<laughs> Dzisiaj takie mała możliwość zajrzenia do naszego studia.
Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie subskrypcje, za lajki, za komentarze. To pomaga rozwijać się temu kanałowi. Zapraszamy, żeby nas śledzić. I do zobaczenia.
I do usłyszenia.
No jak to sprawdzić, czy Chrystus jest w moim życiu na pierwszym miejscu?
No zawsze najprostszym jest sprawdzenie, gdzie szukam odpowiedzi na najważniejsze pytania w moim życiu.
Kogo się radzę?
A drugie to w oparciu o kogo podejmuję decyzję.
No i, i czy wybieram to, co mówi Chrystus?
To, co mówi Chrystus.
No a co jak się z tym nie zgadzam, co mówi Chrystus? A, a uważam się za wierzącego.
No to będzie rozdźwięk. To myślę, że w trakcie poznawania katechizmu, odkrywania go, będę czuł rozdźwięk między tym, co mówi całe bogactwo wiary, które mamy w katechizmie zebrane, z tym, co ja przeżywam w moim życiu. I
No i mam, mam nadzieję, że mi to pomoże potem zdobyć argumenty, żeby siebie poukładać i ten rozdźwięk zniwelować, żeby jednak wybrać Chrystusa.
no i tu jest trzeci właśnie punkt tego dzisiejszego spotkania, czyli katecheza. Nie katechizm, tylko katecheza, bo katechizm we wstępie mówi o tym, że jest stworzony po to, żeby służyć katechezie.
Mhm. Mogę to powiedzieć?
Oczywiście.
Bo w ogóle uważam, że ten wstęp do katechizmu, no nie chcę tego mówić, bo nie wolno kopać leżącego, masakruje Kościół, bo pokazuje, jak ważna jest katecheza i ja to czytając jako ksiądz widzę, jak my jako Kościół nie dorastamy do, do, do katechizowania. A to nie chcę tego mówić.
Znaczy się, to nie da się tego nie powiedzieć. Jak się czyta w ten wstęp i czyta się to, co tam jest napisane o katechezie i chociażby to najprostsze, że ma służyć katechezie dzieci, młodzieży i dorosłych, no to my już leżymy.
I dorosłych.
Bo dla nas katecheza skończyła się na zasadzie szkoły.
No nie, no tutaj...
Podstawowa szkoła średnia.
No nie, no będę bronił, bo przecież to, co teraz robimy, to jest jakaś forma katechezy.
Pytanie jest moje inne. Nie tyle, czy w kościele, że tak powiem wprost, realizujemy to i w jakim stopniu. I okaże się, że oczywiście bardziej akcent postawiony jest na dzieci i młodzież niż na dorosłych. Tylko inaczej. Czy my jako dorośli czujemy w ogóle potrzebę katechezy w naszym życiu?
Tak, pozytywne ujęcie. Albo doceniajmy te wysiłki, kiedy jako dorosły mogę uczestniczyć w katechezie.
Pozytywne ujęcie.
Cudze wysiłki takiej grupy, takiego księdza, takiej, takiej jakiegoś...
W ogóle czujmy potrzebę, bo może być tak, i mi się to z tym skojarzyło, i dlatego ja to w ogóle wpisałem jako takie niedopowiedziane, żeby to dopowiedzieć, że człowiek niezależnie od wieku zawsze powinien być poddany katechezie. Tam jest tak pięknie powiedziane przez papieża, że ten katechizm ma umacniać wiarę człowieka.
Tak, rozwijać, rozwijać.
Rozwijać i umacniać. No i teraz, jeżeli dla mnie katecheza skończyła się wraz ze szkołą średnią i teraz opiera się tylko na przykład na słuchaniu niedzielnych homilii w kościele, to jest, no właśnie, bardzo mało,
To mało. Sam katechizm mówi, że niedziela to jest liturgia, a nie katecheza.
a nie katecheza.
Poza tym pamiętasz, kiedyś były kazania tak zwane katechizmowe, a dzisiaj już to bardzo rzadko można spotkać.
Czasem jeszcze w niektórych parafiach w pierwsze piątki miesiąca się głosi kazania katechizmowe, ale to już rzadkość.
Jest pewien cykl, jest systematyczność i...
Tak, bierze się na przykład, nie wiem, sześć prawd wiary, dziesięć przykazań, grzechy główne i, i tydzień w tydzień realizuje, rozumiem.
Tak. No trzeba powiedzieć, że jest to bardzo wymagające od kaznodziei, on się musi przygotować, a chyba łatwiej jest powiedzieć taką homilię troszkę z gazety, troszkę z Pisma Świętego,
Pewnie tak. Natomiast mówię, samo takie myślenie człowieka, żeby czuł w sobie potrzebę katechezy.
żebym umiał odpowiedzieć na pytanie, w co ja wierzę.
No ja to często młodzieży powtarzałem, jak uczyłem w szkole, jako taki dobry przykład, kiedy znajoma wiele lat temu wyjechała za granicę po szkole średniej, po maturze i potem wróciła. Wierząca osoba, wychowana w wierzącym domu, blisko kościoła, we wspólnotach, mówi, pojechała za granicę, siadła ze znajomymi, których tam poznała, rozmowa, dyskusja, każdy zaczął się dzielić swoją wiarą z różnych wyznań osoby, różnych religii. I kiedy jej postawili pytanie, w kogo wierzy, to się poddała. Kiedy ją zapytali, ale o co chodzi, ale dlaczego, ale jak, skąd to się wzięło i tak dalej, poddała się. I mówi, tyle lat katechezy, wszystkiego, i ona leżała. Ona mówi, że po prostu się poczuła bardzo kiepsko z tym, że nie potrafiła sama od siebie powiedzieć tego, jako dorosła osoba wychowana w kościele.
Hmm.
Więc tu bym szukał takiego podejścia, Mówię, bardziej mi chodzi o to, żeby człowiek poczuł, że potrzebuje katechezy. To są takie moje trzy punkty, które wymagały dopowiedzenia w tym wstępie do katechizmu.
Bardzo mi się to podoba. Ja bym to jeszcze przyozdobił tymi mediami, że świat od tego momentu, kiedy katechizm zostaje pisany, bardzo się zmienia pod kątem tego przekazu medialnego. No i w ramach takiej ciekawostki, jak był ten boom medialny w latach sześćdziesiątych i była ta pierwsza debata relacjonowana, transmitowana w telewizji, to w tej pierwszej debacie brał udział Kennedy, a jego rywalem był Nixon. I wyobraź sobie, że ludzie oglądali to w telewizji, a inna grupa słuchała tego w radio. Ci, którzy słuchali w radio, byli pewni, że Nixon wygrał debatę. Ale ci, którzy oglądali telewizję, widzieli, że wygrał Kennedy. Dlaczego? Ponieważ w radio Nixon był ekspertem, udzielał wspaniałych odpowiedzi. Natomiast ci, którzy go widzieli, to widzieli, że się poci, cały czas się wyciera, był blady, on przeżył tuż przed debatą jakąś infekcję wirusową. Poza tym był po urazie kolana, miał jakieś kontuzję i cały czas tak przez, z jednej nogi na drugą nogę musiał zmieniać pozycję. Widok tego był tak niekorzystny na je, dla niego, że Kennedy został prezydentem Stanów Zjednoczonych. Potęga mediów.
Znowu podcast wygrywa z YouTube'em. <laughs>
<laughs>